Dobra, zatem żarówkę otrzymujecie poprzez wpisanie następującej komendy. Wówczas otrzymacie światło z poziomem 15, czyli najwyższym w Minecrafcie. Łącznie mamy 16 poziomów, gdyż zaczynamy od zera. Zatem jak otrzymać światło z niższym poziomem? Za pomocą pierwszej komendy, ale lekko zmodyfikowanej. Obie komendy znajdują się w opisie filmu, także nie musicie się teraz martwić o ich zapamiętywanie. Stawiając żarówkę na ziemi i trzymając ją nadal w ręce, jesteśmy w stanie ją zobaczyć. Jednak kiedy trzymany przedmiot zmienimy na cokolwiek innego, żarówka znika, ale oczywiście nadal emitowane jest światło. Trzymając żarówkę w ręce i klikając prawym przyciskiem myszy na postawioną żarówkę, będziecie mogli zwiększać jej poziom z każdym kliknięciem o 1. Natomiast klikając na nią lewym przyciskiem myszy, zniszczycie ją, tak jak każdy inny blok w Minecrafcie. Oczywistym zastosowaniem tego bloku jest oświetlanie budowli. Nie musicie używać normalnych bloków świetlnych, które trzeba dobrze zintegrować i na które trzeba znaleźć miejsce. Oto rzeczy, na które musicie zwrócić uwagę podczas używania żarówek. Jeżeli postawicie blok na miejscu, w którym ona stoi, zniszczycie ją. Co ciekawe, żarówka nie zniszczy się, gdy przelecą przez nią spadające bloki, takie jak przykładowo żwir. No chyba że żwir spadnie na blok, na którym żarówka się znajduje. Woda oraz lawa traktują żarówkę jak normalny blok, więc nie są przez nią w stanie przepłynąć. Możecie pomyśleć, otóż nie, gdyż to otwiera nowe możliwości. Teraz możecie zablokować wodę i lawę blokami, które nie dość, że oświetlają okolice, to na dodatek wasza postać może przez nie przejść. Możecie stworzyć wodospady czy fontanny, które będą wyglądać bynajmniej osobliwie. Jeżeli jednak chcecie, aby przez żarówkę przepływała woda, to musicie postawić z obu jej stron wodę i wówczas możecie zobaczyć, że faktycznie ona przez nią przepływa, nawet po zniszczeniu postawionych przez nas przed chwilą bloków. Pozostając przy wodzie, żarówka idealnie nadaje się do oświetlania rzek czy innych dużych wodnych powierzchni. Normalnie musielibyście użyć na przykład latarenki, która jak najbardziej jest dobrym rozwiązaniem, ale przewagą żarówki jest to, że możecie umieścić ją gdziekolwiek, bez konieczności szukania bloku, na którym ją postawicie. Wystarczy, że użyjecie kilku bloków i postawicie ją na odpowiedniej dla Was wysokości. Dobra wiadomość dla osób lubiących techniczne zagadnienia i twórców map. Żarówka jest wykrywana przez detektor. Ten fakt otwiera dużo możliwości. Dlatego wspomniałem twórców map. Od dawna chciałem zobaczyć zastosowanie tego faktu.
Powiedzmy, że mamy ciemny pokój i stając na tą płytkę naciskową, aktywujemy blok poleceń, który postawi żarówkę tuż przed detektorem, co oczywiście go aktywuje. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, gdyż moim zdaniem pomysł mua. To by było na tyle. Jeżeli nadal tu jesteś, dzięki za wsparcie. Obczaj opis filmu, gdyż zawsze dodaję tam wszystko, co mogę, aby ułatwić każdemu życie. No i co?